Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii tysiąc jeden Drobiazgów chciałbym Państwu opowiedzieć o skarbonkach z Leszna. Tak się składa, że wielu lat prowadząc antykwariat, a jednocześnie będąc regionalistą, gromadzę skarbonki, czyli takie naczynia, do których się wrzuca pieniądze, żeby je zebrać w jakąś większą kwotę. I troszeczkę się tego uzbierało i chciałbym właśnie dzisiaj Państwu troszeczkę tych skarbonek pokazać. Myślę, że taką najbardziej popularną skarbonką to jest właśnie taka skarbonka, na której tutaj trzymam rękę. Jest to skarbonka z Banku Ludowego, e, Spółdzielczy Zapis z nieograniczoną odpowiedzialnością Leszno-Wielkopolskie. To mam aż trzy takie skarbonki, by się wydawało, po co kolekcjonerowi trzy równe skarbonki. Ale one nie są równe, bo ta ma numer trzysta osiemdziesiąt jeden, ta ma numer trzysta osiemdziesiąt cztery, a ta ma numer osiemnaście, czyli bardzo, bardzo niski numer, czyli jest jedna z wczesnych skarbonek z tej serii. I tak można się domyśleć, że po prostu ktoś, kto posiadał konto w danym banku, to jeszcze dodatkowo miał taką skarbonkę, żeby, jakby to powiedzieć, nauczyć się oszczędzać. Z podobnego czasu oczywiście jest na przykład ta skarbonka tutaj. Ona jest z jednej strony ma taki symbol ula, czyli ul jako symbol oszczędności, pracowitości pszczół, a z drugiej strony jest ona, ma przynitowaną tabliczkę, na której pisze Komunalna Kasa Oszczędności Powiatu Leszczyńskiego w Lesznie i ma numer osiemdziesiąt, czyli też powiedzmy wiemy, że tych skarbonek musiało być nie mniej niż osiemdziesiąt. No, oczywiście te skarbonki w różnym czasie się pojawiały. Proszę zwrócić uwagę na te dwie skarbonki tutaj. To są przedwo-, ta jest przedwojenna skarbonka, zresztą widać, że jest piękny mm, orzeł z koroną. To już jest taka z czasów mm, P R L-u, powojenna, no na pewno najmłodsza z, ze skarbonek, które się tutaj na tym stole znajdują. I jak weźmiemy tą skarbonkę do ręki, no to z jednej strony tutaj mamy to P K O, tutaj mamy książeczki P K O, wydaje każdy urząd pocztowy. Tutaj mamy, gdy chcesz być pewnym swego jutra, oszczędzaj dziś. No i jest to na pewno też skarbonka, która była na terenie Leszna, ale nie ma takiego napisu. Tutaj na przykład mamy skarbonkę, która jest reklamówką firmy Eduszo, czyli firma, która produkowała kawę. Tutaj mamy oczywiście globus, czyli wizerunek ziemi. Tu mamy tą szparę, gdzie się tutaj wkładało te pieniążki i jest to reklamowa skarbonka. No tutaj mamy bardzo ciekawe dwie skarbonki, jedna za drugą.
Tutaj pisze, że z groszy robi się dobrobyt. Mamy tutaj te, że mamy oszczędzać, zresztą możemy tutaj zobaczyć, jest wyraźnie pokazana książeczka oszczędnościowa, a od spodu mamy napis Komunalna Kasa Oszczędności Powiatu Leszczyńskiego w Lesznie, czyli też jakby tak patrząc na te skarbonki, które tutaj są, dodamy jeszcze te dwie skarbonki, które są tutaj. Ta skarbonka ma numer dwieście dziewięćdziesiąt sześć, a ta skarbonka ma numer trzysta dwadzieścia sześć i to jest skarbonka z okresu drugiej wojny światowej, kiedy właśnie też Komunalna Kasa Oszczędności w Lesznie, no, pod zarządem niemieckim też miała tego typu skarbonki. Czyli jeżeli chodzi o napisy, to mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem skarbonek, które na pewno pochodzą z Leszna. No i mamy wspaniałą dziewiątą skarbonkę, która, proszę zobaczyć, pisze Powiatowy Komunalna, Powiatowa Komunalna Kasa Oszczędności w Lesznie, numer pięćset pięćdziesiąt trzy. I proszę zobaczyć, w środku, no to to jest całe takie elegancko metalowe, tu ma taki zameczek, tu ma zabezpieczenie, żeby monety nie można było wyciągnąć, a tu jest taka specjalna dziurka, przez którą wkładało się zwinięte banknoty. No ale co pewien czas trzeba było taką skarbonkę opróżnić, więc jest ona zamykana na zamek, na kluczyk. I proszę zobaczyć, że ta skarbonka, którą teraz zamknąłem, a nie jest ją wcale tak łatwo bez kluczyka otworzyć, wygląda jak książeczka do nabożeństwa, czyli gdybyśmy ją położyli gdzieś na stole, gdybyśmy ją położyli na nocnym stoliku, to może się zdarzyć, że jak złodziej przyjdzie, to by się nie kapnął, że tu w środku mogą być pieniądze i jest to książeczka na, do nabożeństwa, a to jest skarbonka leszczyńska. Przy okazji tych skarbonek leszczyńskich, które tutaj pokażę też inne skarbonki, ale proszę jeszcze zwrócić uwagę na tą dużą drewnianą skarbonkę. No, kto chodzi do kościoła, wie, że bardzo podobne skarbonki y, bywają w kościołach. I to jest skarbonka, którą osobiście zdemontowałem na terenie kościoła Świętego Krzyża w Lesznie na placu Metziga. Ona była własnością parafii polsko-katolickiej, która użytkowała taką salkę przy kościele Krzyża w początku lat dziewięćdziesiątych. Później ta parafia została zlikwidowana i po prostu rozprzedano mienie tej kaplicy. No i tak się zdarzyło, że ta skarbonka trafiła do mnie. No nie jest ona może bardzo stara, jest ona zamykana na kluczyk, ma tutaj taki zamek, no w każdym razie tu już tych pieniędzy wejdzie na pewno więcej. Widać, że niejednokrotnie próbowano się do niej dostać, no ale muszę powiedzieć, że no Już w przeszłości skarbonki były ofiarami napadów przez ludzi żądnych pieniędzy, także tak wygląda jej stan. Mam jeszcze takie skarbonki, bym powiedział, bardzo bliskie mojemu sercu. No, to jest na przykład skarbonka, zegarek, która była dawana klientom towarzystw ubezpieczeniowych. Tu jest oczywiście napisane, co to było za towarzystwo ubezpieczeniowe, a to chodziło o to, że jak się tutaj codziennie włożyło monetę, to można było ten zegar nakręcić. Czyli dzięki temu, że byliśmy zobligowani do wkładania tej monety codziennie, ten zegarek chodził, a jednocześnie później zebrała się kwota, za którą można było wykupić kolejną polisę ubezpieczeniową, czyli to też był taki chwyt marketingowy. To jest jeden taki zegarek właśnie z tym chowaniem pieniędzy, a jednocześnie zmuszeniem do nakręcania. I tu jest drugi, również bardzo ciekawy. Tutaj jest, jest powiedzmy ten i tu jest też z boku ten otwór, przez który wrzuca się pieniądze, żeby można było zegarek nakręcić. No a tu jest kluczyk, y, który się otwierało później tą skarbonkę, która jest na dole zegarka i można było te pieniądze wyciągnąć. No muszę powiedzieć, że mm, są też skarbonki takie, które były zabawkami. Jak pamiętam, to tego typu skarbonka w kształcie grzybka była w domu moich dziadków. Ma ona tutaj troszeczkę nagrawerowane jakieś elementy. Tu jest oczywiście ta szpara do wkładania. Jest ona niekompletna, ja się nie przyznaję, że ja ją rozebrałem, ale w każdym razie tu jest ten element, który też powinien być zamykany, ale jest to na pewno bardzo wczesna leszczyńska skarbonka. No i jeszcze mam taką bardzo ładną drewnianą skarbonkę, gdzie tu jest taki napis. To, to jest jakaś skrzyneczka zaadaptowana na skarbonkę. Ja tutaj mam sobie napisany ten napis, że módl się, pracuj i oszczędzaj i to miej dziecię na względzie, że wtedy twoja oszczędność ojczyzna znowu zdobędzie. Więc jest to taka zachęcająca, patriotyczna skarbonka i co jest ciekawe, tu w środku jest napisane, że w pewnym momencie było tutaj cztery złote i trzydzieści dwa grosze, czyli ktoś sobie taki, taki powiedzmy tutaj informację zostawił. To jest też bardzo taka ciekawa skarbonka, na której jest ten napis. No i chyba ostatnią skarbonką, którą dzisiaj pokażę, jest skarbonka taka, no akurat pozbawiona jakiejś tabliczki. Tu widać, że była kiedyś jakaś tabliczka i tak dalej. Też jest numer, jest jakaś kolejność. No i to jest, mam do niej kluczyk i to muszę powiedzieć, to jest skarbonka, która należała kiedyś do mojego taty i, i powiem, że y, Ja tego kluczyka nigdy nie miałem w przeszłości, zawsze coś tam w środku hałasowało, myślałem, że coś tam w środku jest. No a po śmierci taty, jak wśród jego rzeczy znalazłem ten kluczyk, otwarłem tą skarbonkę i faktycznie nic tam nie było, czyli musiał tata zawczasu coś tam wyciągnąć, ale to jest skarbonka, która na pewno należała do mojego taty. Ja myślę, że w wielu domach jest jakaś kubek, jakaś szklanka, gdzie się tam odkłada jakieś drobne pieniądze. No powiedzmy, no jak chodziłem do szkoły, była szkolna kasa oszczędności, też się zbierało jakieś pieniądze, także myślę, że to wcale nie jest zły pomysł, żeby pieniądze odkładać, bo czasami przyjdzie taki moment, że są pilnie potrzebne pieniądze, a bank może być zamknięty, internet może siąść i jakieś takie małe pieniądze, które są w domu, czasami, że tak powiem, potrafią na jakiś czas uratować życie. Dziękuję.